Udrażnianie głowicy w drukarce Canon MG 5750. Drukarka włączona. Podnosimy pokrywę. Głowica powinna wyjechać. Wyjmujemy tuszę. Przez naciśnięcie wyjmujemy tuszę. Nie będą nam chwilowo potrzebne. Wyjmujemy głowicę. Wyjmujemy zasilanie. Może z drukarki już nie będzie nam potrzebne. Przesuwamy lekko głowicę. Przez pociągnięcie tej dźwigni otwiera się głowica. Musimy włożyć palce i złapać, wyciągnąć z drukarki głowicę. Głowica na wierzchu. Drukarka chwilowo nie będzie nam potrzebna. Będziemy potrzebować zestawu do udrażniania.